Cześć! Zabicie drugiego bossa zaskutkuje dropem w postaci klucza. Klucz ten służy do otwierania krypt, które możemy znaleźć na bagnach, na takim rodzaju biomu. Są to kamienne, niewielkie budynki, przy których można zauważyć zielone pochodnie, tak żeby było je widać z daleka. No i ten, tym kluczem otwieramy drzwi do tych krypt. Wewnątrz przeciwnikami, z jakimi przyjdzie nam walczyć, są draugi oraz bloby. Przy czym bloby są zdecydowanie bardziej niebezpieczne, ponieważ nie biją mocno, mają mało H P, stosunkowo mało H P, ale mają szansę na to, że nas zatrują. A trucizna bije już zdecydowanie mocniej, pięćdziesiąt H P, sześćdziesiąt, to takie straty z trucizny. Jeśli chodzi o draugów, no to sytuacja odwrotna, biją w miarę mocno, mają sporo H P, ale na tym koniec. W kryptach, jeżeli znajdziemy kamień z runami, będziemy mogli odkryć lokalizację trzeciego bossa. Oczywiście są jeszcze inne sposoby, można tą lokalizację z-, znaleźć w innych miejscach, na przykład na powierzchni na bagnach też takie kamienie poja-, potrafią występować z jakąś obstawą. No ale jeżeli będziemy te krypty eksplorowali, no to wcześniej czy później na taką z kamieniem trafimy. No i sprawa najważniejsza w zasadzie to możliwość zdobycia żelaza w tych kryptach. Przejścia między poszczególnymi pomieszczeniami krypt są zawalone żelaznym złomem. W tej chwili widać taką kupę żelaznego złomu. No i za, za pomocą kilofa jesteśmy w stanie się przez taką kupę przebić i dostać do pomieszczeń znajdujących się dalej, tudzież trafić na ślepą uliczkę, bo takie też są. Tak czy siak wszystkie te takie kupy rozwalamy, dzięki czemu jesteśmy w stanie zdobyć żelazo, znaczy żelazny złom, który możemy później przetopić na sztaby żelaza. Samo przetopienie tego żelaznego złomu na sztabę żelaza otwiera całą masę nowych recept. I jeśli chodzi o te recepty, to są tam bronie, pancerze, elementy konstrukcyjne do budowy domu. Jest tego naprawdę dużo, więc mamy na dłuższy czas już zajęcie, bo po prostu nie obwijając w bawełnę, będziemy przez dłuższy czas farmić te krypty i wydobywać stamtąd żelazo. Pozdrawiam, Mephiston.